Witam! Po pełnym dostrojeniu, chyba. Chyba po pełnym. Się trochę przeniosłem. Niestety, dobra. Tam taka mała dziurka, trudno. Na doświadczeniu polowym. Może i łapie, może nie łapie. No i próbuję coś tutaj z tymi chwastami zrobić. Na razie mechanika, a później się zobaczy. A później się zobaczy. Prędkość olbrzymia, 7 na godzinę. Ale to nie chodzi mi o prędkość, tylko o jakość. To już jest tak zmodernizowany, żeby coś można było nim po bezorkowcu zrobić. Z trzech rzędów łap ma na dwa rzędy łap. Tu spulchniacze śladów są inne, rozszerzone i są założone też, wiecie, takie 260. No i w zwyczajnym świecie się by zapychało na tych oryginalnych. A tak tutaj chociaż troszkę te ślady troszkę spulchnia. Można by dać było głębiej chyba, ale nie wiem, czy jest sens tutaj zgłębiać się. No zobaczymy. Groszki delikatnie jest puszczony, ale żeby dalej była luźna struktura. No także krzy, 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 krzy. Chrisu, Chrisu, Chrisu. Chrisu zaczyna działać, manewry odpierniczać uprawowe po głęboszu. Dobra. Już. Nie mam włóki z tyłu, bo ta włóka z tyłu by robiła sieczkę po prostu na tym. Witam serdecznie ponownie! Haha! I teraz zobaczcie. To jest zasrana piąta klasa. Tu nawet kurde kukurydza raz w życiu urosła. I może niepotrzebnie z nią zwątpiłem. A, bo groszek damy, a to. No ale groszek też jest potrzebny na takie ziemię. I tu był straszny zielony ład. No, czekajcie, ja sobie zwolnię, wyłączę sobie powera. I zobaczcie, jesteśmy na piątej klasie, gdzie nieraz, nieraz u Chrisa to była taka zadyma, nawet mimo bezorkowego systemu, siwy dym. A dziś widać agregat. Chwasty są i chyba zostaną, bo jedziemy płytko. Nie chcę ich głęboko właśnie zmieszać, żeby one leżały na górze, żeby one podeschły trochę. Bo tak jak je zmieszamy do ziemi, to są france, to one będą się trzymać. Daleko do dołu, 88 metrów.
2 cm, jak Petrol ten jeździ sobie do Niemiec i podaje prędkości obrotowe silnika. To Chrisu podaje metrów, ile mi zostało do uwrocia. No i tu właśnie się nie wolno spieszyć z tą maszyną na tym kawałku, żeby łapy nie drylowały, żeby to wszystko podcinało ładnie. Już się dostroiłem, jeśli chodzi o ustawienia, już mnie prosto prowadzi, bo wcześniej tak już mnie tak normalnie szarpało, że ho, ho, ho. No i tu trochę Zielonego Ładu zniknęło. Nie, on jakąś ma funkcję, że mi ściemnia ekran, no, coś na słońce reaguje, z tego co zdążyłem wyczytać. No i Zielony Ład. Tik. Znika. Na ile to wyjdzie dobrze, no to się okaże za miesiąc. Bo miesiąc to będzie se stało w takiej postaci, jak se stoi. Mnie chodziło tutaj górę podciąć i tyle. O, telefon się zagrzał. Pozdrawiam. Kurde, to się może udać. Tu są takie właśnie z głębosza i zobaczcie, jak kierownica świruje. Bo go wybija z rytmu, ale to pierdyle, to jest punkt odbicia. Za szybko po prostu jadę. No ale zrównamy. Przejechałem to od drzew, oczywiście, że już mi się wał zakleił. Będzie następny tuning. Rura idzie do tyłu, a ten będzie do przodu, bo to nie życie. Ale tutaj już to przeschło. Na łapkach się nie tarmosi. Tu pod drzewami już zrobiłem tą masakrę po tym, wiecie po czym, po głęboszu. No i do tego właśnie ten agregat to jest po prostu bardzo dobry do takiego wyrównania. I nawet na siódemce tu idzie. Zobaczymy za chwilę dalej. Teraz sobie objedziemy tak, że jeszcze strzelę tutaj drugi przejazd. Choć nie chciałem, żeby mi tutaj właśnie ten. Ale zobaczę, teraz się już przełączę w prostą, bo już mam obwód zrobiony, prosto od drzewa, to oczywiście jest bardzo dobrze. Ale my weźmiemy prosto, nie tą, o tą prostą. No nie, jeszcze by się przydało od drzew jeden przejazd, by róg złapać. No, ściek, kurde. O, dobra. Może wyjść to fajnie. Już myślałem, że będę tu porczakował, ale chyba, o. I takie właśnie się nawiną jeszcze. Niestety. Łapy będę musiał wyjść to przydegować. Jeszcze sobie tu strzelimy jeden agregacik.
Widzicie, mimo wstrząsów nie wylecą. Tak kurde nie działa. Odezwę się. A, no wilgoć jeszcze została, no. Łopanie, my są twarde mecenasy! Ty już idź ode mnie, człowieku, mnie już wystarczy naprawdę. Co pole to jest bocian, ludzie kochani. Czy ja takiego chałupy nie mam takiej, żeby te wszystkie dzieci pomieścić. Czasami się zapcha, już przyszedłem na siódemkę, ale na siódemce większy kocioł się robi, ale idzie. Wow! Głębosz w poprzek może być, jest dobrze. Wszystko zawsze musi na prawą rękę. Wygląda to dobrze. Znaczy wygląda bardzo dobrze, ale chyba drugi raz nie będę tutaj już nim robił. Krótki odcinek pola, nawet nie ma jak porozmawiać. Także o, tak to wygląda. Trochę resztek zostaje, ale taki jest zamiar, bo to jest płytko. Jak ja bym tu chciał głębiej zrobić, to by tu się nic nie udało. O, czasami jest tak, że na włóce jeszcze się tutaj coś ciągnie, ale tak już ją wyregulowałem. Oddaliłem ją od wałku, postawiłem ją do pionu. To już jest tunik pełną gębą. Inaczej to by dalej stał w krzakach, nic by z nim nie zrobił po prostu, a tak? Patrzcie, jak fajna wilgoć zachowana. O, i wałek Kruskila tak jak był wcześniej. O, punkt odbicia. Nie da się. Za dużo jest zadań na prawą rękę. Pozdrawiam was serdecznie. Tu już na siódemce powinna fajna wychodzić 2,35 na razie z hektara, ale to zaraz się zwiększy. Oto pierwsze zaczęte, wiecie, u Rosia rogi. Lecimy.